Siema, dzisiaj wam pokażę, jak podmienić grafiki w serwerach MTA. Pokażę wam to na przykładzie telefonu na serwerze Paradise. Wchodzicie tam, gdzie macie MTA, wchodzicie w Mods, Deathmatch, Resource i szukacie folderu z plikami, które chcecie podmienić. W moim przypadku to będzie telefon. Tutaj mamy. Ja co mam już podmienione, ale jak wy będziecie podmieniać, to musicie podmienić sobie tak, żeby te grafiki, na przykład tego tu tapeta, była w tych samych rozdzielczościach. Tutaj macie wymiar, musi być ten sam wymiar i to samo rozszerzenie PNG, tak jak w przypadku tapety, żeby wam to działało. Tak samo jak chcecie sobie podmienić dzwonki, to muszą być wszystkie, jak są w MP3 standardowo, to muszą być w MP3. No inaczej wam to nie będzie działać. I jak już sobie podmienicie na swoje, lub jeśli chcecie mieć moje, takie jak ja mam, to mam w opisie Discorda i to będziecie mieć zakładkę Paradise. Tu macie mój HUD i mój telefon, jaki mam. Jak już sobie podmienicie, to musicie kliknąć prawym, właściwości, zabezpieczenia, zaawansowane i wyłączyć dziedziczenie. I usuwać dla wszystkich. Dodajecie nowe. Tutaj wpisujecie nazwę użytkownika, którą znajdziecie w folderze użytkownicy. Tam będziecie mieć tam, gdzie Windowsa zainstalowanego macie. To wpisujecie tą nazwę użytkownika. I tutaj pierwsze nic nie zmieniacie. Dajecie OK. Później dajecie kolejne. Znowu wpisujecie nazwę. Dajecie odmów tutaj. Tutaj odznaczacie to. Tutaj klikacie i dajecie, zaznaczacie te dwie opcje. Później dajecie OK, zastosuj. Tak w wszystkich plikach, wszystkich tych folderach, które coś zmienicie, to musicie to zrobić. Bo to blokuje, żeby serwer wam nie podmienił tych plików na te, co są standardowo. I możecie się cieszyć nowym telefonem. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda na serwerze. Telefon działa, mamy inną tapetę. Mamy też bank inny, tutaj tam miałem podmieniony. Mamy dzwonki inne,
Dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil.
przypadkowy.
Wszystko działa, HUD też działa. Jak sobie podmienicie. To by było na tyle. Jeśli wam pomogłem, to zostawcie
Zostawcie suba Kusarowi! Łapeczka w górę dla Kusara! Łapeczka w górę dla niego!